A dzisiaj zbieramy materiał na budowę nowej ściany. Zaraz zobaczycie, jakie mamy fajne cegły. Śniadanie. Upma. Takimi rzeczami nas tu karmią. Nic nie potrafię nazwać, ale dobre, dobre. Warzywa, ale dobre warzywa. Jakby było mięso. Ludzie z Brazylii, jak tu przyjechali, powiedzieli, ale dobre, kiedy będzie mięso? Jak się dowiedzieli, że nie będzie, zrobili coś takiego. Słodkie misie. Kolejne dwa dania indyjskie. Bharta i dal. Najprawdopodobniej w moja, moja pro, um, pronunciation, moja wymowa jest nieco kulawa. I to jest tak, jakby ktoś powiedział, że na przykład je y, siabowe za chachustą. Niemniej, brta, brta, to jest ta papka tutaj. O, to jest brta. W Indiach dzisiaj będziemy jeść bahar, to to, tutaj, i dal. Dal z kolei to to. No i do tego wszystkiego jak zwykle świeżo wypiekane ciapati. Teraz wam powiem, jak smakuje to cudo urobione w szybkowarze. Tak. Nie ma jak to nowe indyjskie jedzenie, brudne od roboty pazury i świeżo wypiekany ciapati.
Hmm. Jak zwykle w takich przypadkach sprawę ratuje ciapati, bowiem smak ciapatiego znam i jakkolwiek mogę się odnieść. Natomiast to cudo przyrządzane w szybkowarze, jak chyba dziewięćdziesiąt pięć procent indyjskiego jadła, smakuje ciekawie i cebulowato. Wegetariańska grochowa. Chyba. Chociaż nie wiem, bo już grochu dawno nie jadłem. Polskiego grochu. Najlepszego polskiego grochu. Coś, co już znamy. Zawsze można wybrać pomiędzy ryżem albo ciapati. Ja wybieram ciapati, bo ryżu jakoś tak nie za bardzo lubię. I dzisiaj będzie mm, ciapati z chitki. Chitki, chitki to nic innego jak fasolka szparagowa. Aż się chciałoby powiedzieć, a czy zapytać, a czy jest tam panierka i ta, to masło w środku. No niestety nie ma. Ale w Indiach dobre jest to, że można na przykład zjeść samą z nanem, a równie dobrze można zanurzyć w czymś, co się nazywa dal. Jest też dobre, jak nie lepsze. Pierwszy raz z mango posypanym chili.
अभी cat walk कर लेगा तुम्हें पूरा patient आई पूरे।
Ho, ho, ho.
ए road.
Mój pierwszy gryz sambara. Dobre. Z bardzo ciekawym drugim uderzeniem. Zostaje na podniebieniu. Moje pierwsze doświadczenie z sokiem z trzciny cukrowej i cytryną, bo tam też cytrynę później wsadzili. No zobaczymy. Oh man. Dobre w ryj. To, co zjem po raz pierwszy w życiu, nazywa się chili bez chili. <laughs> O Jezu! Smakuje jak papryka w panierce i gryzie. Dzisiaj zjemy razem śniadanie. Na śniadanie będzie bundi ladu. Bundi ladu. Bundi ladu są to kulki z mąki, cukru, kardamonu, jakichś orzechów i czegoś tam jeszcze. No i mamy taką kulkę, też bardziej przypomina to styropian.
Hmm. Potworna słodycz. Przy niedzieli pewnie wchłaniacie rosoły i schabowe. Ja jestem w McDonaldzie. Smak domu. O, wchodzę, mówię, że chcę cheeseburgera. Wyglądali, jakby o tym nie słyszeli. Jest tylko kurczak. sto dziesięć rupii. Mmm. Mhm. Warzywa chrupią. Nie trzeba się poniżać, pytając o, o ketchup. Mhm. Brawo. Za kęs wie, wieprzowiny oddałbym nerkę. Niestety, mieszkając na dzielnicy dość radykalnej, nie ma wieprzowiny. A po wołowinę trzeba jechać do centrum, ale za to... O Jezu, jaki smak. Pepper, pepper dosa. Mmm, chyba bez soli. Ale może być. Pada? Mmm. Kiedyś kląłem, że bez... Kiedyś kląłem, że bez mięsa. Teraz mnie to wali, bo idzie. Za to wszystko zapłacę jakieś złoty dwadzieścia. Notorycznie zamawiam to samo. Omlet z czterech jaj, z dwoma parotami. I ciągle się chłopaki dziwią, że tak dużo. No to nie jest dużo. Jak byłem młody, jadłem jajecznicę z dwunastu jaj, a później szedłem na tańce. Jedyna szansa, żeby zjeść na mojej dzielni warzywa, to zamówienie po godzinie osiemnastej makaronu z warzywami. Inaczej się nie da. I za to jedzenie zapłacę najprawdopodobniej cztery złote. O. Puri. Puri takie, takie coś, co po prostu dobrze smakuje. Oczywiście z tymi sosami, bo jakbyście wzięli sobie puri ze schabowym, to mogłoby być, nie być tak słodziutko. Mmm, rewelacja. Uzależniłem się od coli tutaj. Piłem po trzy cztery małe kole dziennie. W pewnym momencie powiedziałem koniec z kolą i dlatego teraz zawsze jak chcę kolę, to żłopię kokosa.
Kokos kosztuje trzydzieści rupii, złote osiemdziesiąt. Czy później wyżrę tą galaretkę? Spoko. Okazało się, że kokos był za młody i nie było w środku tej wyrąbanej w kosmos galaretki. Ale kibel. Można powiedzieć, że się naciąłem. Puri z chutney, czyli to coś z tymi ich sosami.
ಎಣ್ಣೆ ಕುದೀತೈತೆ.
Przepyszne.
ಬಸ್ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ ಒಳ್ಳೆ mutton ಊಟ ಹೋಗೋಣ.
I obojętnie co jem, czy czego nie jem, po jedzeniu naturalna glukoza, czemu nie? O. Yeah, but you have very good food. Very good. It's cheap and good. I like it. I like it. Um,
ஆ எடுக்கிறாரு, கரெக்டாக எடுக்கிறாரு. அப்படியே எடுத்துக்கிட்டு வா.
yeah, I tried first time here and now I, Uh,
ஆ வெங்காயம் போட்டு தேவராஜ், வெங்காயம் போட்டு நல்லா இருக்கும்.
and this is dosa.
Yeah
Dosa. Okay.
Egg dosa.
Egg dosa. Egg dosa. Egg dosa. Okay. The biggest problem for me is that uh, we are not eating a lot of uh, meat. Yeah. In Poland, in my country, we are eating all time. We are eating meat because we have
லைட்டாக உப்பு போடு Devaraj, உப்பு இருக்காது. லைட்டாக போடு, உப்பு போட்டால் தான் இது ஒரு முட்டை தோசைக்கும் டேஸ்ட் நல்லா இருக்கும். வேட்டு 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 விருப்பா சூடியா இருக்கும்.
thirty-five years, and you will be celebrating. Uh, you be okay.
Yeah.
Today will be this big cricket uh, cricket game.
Ah big cricket and Gujarat and R C B.
I heard a lot. My my host is coming to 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 to, to the stadium. Yeah, but I don't know anything about cricket. I know that you are you love.
ಇವತ್ತು ಬೆಂಗ್ ಯಾವ್ದು match ಅಂತ ಕೇಳಿದ್ರು, Bengaluru R C B and Gujarat ಅಂತ ಹೇಳ್ದೆ. ಅವರು ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಯಾರೋ ಒಂದು ಪ್ಲೇಟಲ್ಲಿ ಚಟ್ನಿ ಚಟ್ನಿ ಹಾಕಿ, ಇದೊಂದು ವಡೆ ಇಕ್ಕಿ, ಇದೊಂದು ವಡೆ ಇಕ್ಕಿ.
And I made it forty-five videos about India.
India.
Yeah. Because people in my country thinking a different way about India. And I'm showing that India is total, total chill, total good. And I made it forty-five videos.
Yeah.
This video will be number forty-seven.
ಬೇಡ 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 ಬೇಡ.
Mm-hmm.
You flesh, you want the chili sauce?
Yes, please.
Okay, okay.
Thank you, master.
Thank you.
<laughs>
Welcome.
Ludzie, u których wynajmuję pokój, są z kosmosu. Właśnie przynieśli mi biryani. Dokładnie nie wiem co to, ale znalazłem w środku mięso. Więc muszę wam powiedzieć, że jest bardzo dobrze. Niestety człowiek, który mi to przyniósł, o, tu jeszcze jest jakaś, jakieś, jakiś poślizg, wywalił całą porcję tego tutaj, więc cebulę mam nawet we włosach. Lepsze wrogiem dobrego, nie? Ale powiem wam, że jest niesamowicie, jak na takiego gołodupca, który, który pojechał do Indii w ciemno i po jednym dniu znalazł, znalazł sobie pokój, a w sumie technicznie rzecz biorąc mieszkam w apartamencie, bo mam dwa pokoje, coś co można nazwać kuchnią i łazienkę. No ale na spokojnie, no jest dobrze, pełna akceptacja, co patrząc na kulturę, na odległość, na zwyczaje i tak dalej, jest naprawdę niesamowite, jak dla mnie. Wydaje mi się, że jest fajnie, szyk. Ostatnio mi wyjaśniono, dlaczego jedzenie ręką ma przewagę nad jedzeniem narzędziami. Otóż mój nowy ziomal Anjun powiedział, że w momencie, w którym twoje palce dotykają jedzenia, Ty już, twój mózg już wie, że będzie jedzone. I zaczyna wysyłać informacje do twojego przewodu pokarmowego. Jesteś szybciej ready, niż byś zażerał na przykład nożem i widelcem. No powiem wam, jem tymi rękoma, jak widzicie. Nauczyłem się w Bristolu na dzielnicy Easton w somalijskiej knajpie, ale wymaga to trochę wprawy. Na samym początku jeszcze podnosiłem głowę. Zauważyłem, że nikt tak nie robi, więc też przestałem. No i to by było na tyle.